Za 100 lat nikt nie będzie pamiętał o pedofilii. Będą inne prawa, inne zwyczaje, będzie inny porządek. Rodziców będzie się asymilować. Będą nowe reguły prowadzenia ludzkich zwierzyńców. W tym ludzkim zoo niezbędni będą dyrektorzy, a ja będę wzorem równania, prekursorem nowych stosunków. Nie będzie tego się nazywać hodowlą, ale współodczuwaniem. Zaczynam od spojrzenia. Oczka, włoski, nosek, chusteczka, szyjka, meszek na szyjce, ramionka, rączki, paluszki, mały paluszek, żyłki pod skórką. Zawsze zwracam uwagę na paznokcie. Trzeba równo przycinać. Włoski muszą być dłuższe niż krótsze. Tu zero tolerancji. Skóra najlepiej bladziutka, lekko zaróżowiona. Najlepiej zaróżowiona od wstydu. Ale wstyd jest tylko na początku. Potem dalej klatka piersiowa, suteczki, śliczne, do lizania. Potem brzuszek, ślad po pępowinie. Czasem słuchałem, jak serduszko bije, jak nagle przyspiesza. Pupcia, dupeczka, zadeczek, śliczności. Odbytek, dziureczka rozkoszna, kwiatowa. Jąderka, ptasiunio, magiczne chujątko. Żołędzie, kuleczki, śliweczki, do lizania i wąchania, pączusie. Mała duszyczka, dar Boży, mój na zawsze. Dziękuję wam, drodzy rodzice, że mi go, ich oddaliście.
<laughs> Dobrze, nie musisz odpowiadać na to pytanie.
Nie wiem, co odpowiedzieć, bo to nie są postaci, czy jak to się sensu stricto. To są rodzaje pewnych głosów. To jest jakiś rodzaj obecności, jakiejś podmiotowej obecności. To nie jest też taka sytuacja, że się, nie wiem, aktor chowa za postacią, prawda, za jakimś charakterem. To jest raczej rodzaj pewnego, jakiejś wypowiedzi, nawet w jakiś sposób takiej wypowiedzi performatywnej, to znaczy to się wydarza tu i teraz. Sytuacja jest jakby zapisana i na tyle aktualna, że wiemy, o czym mówimy. I ten odbiór jest gdzieś żywy i ten rodzaj interakcji też jest żywy, ten rodzaj komunikacji. A dlatego ja tutaj nie myślę w kategoriach postaci czy roli, tylko w kategoriach takiego wypowiedzi, komunikatu, komunikacji. Poza tym, no, świetnie napisane monologi. Tylko hulać.
Dziękuję. Małgosiu?
No też może dodam, że to jest bardziej, to idzie w stronę komentarza, nie jakby odgrywania roli, czy jest jakaś tam zabawa formą powiedzmy, ale to jest komentarz do tej formy urzędniczej, do tej ściany, która nigdy nie, z którą się nie da rozmawiać. Mówisz, idziesz do kasy, słucham. I nie ma rozmowy po prostu. No nie ma rozmowy. Z Lidią Leońską na przykład nie ma rozmowy. Nic się nie dzieje. Mamy rację, pomagamy. Pomagamy, pomagamy. I koniec. Nie ma dialogu, nie ma rozmowy. Pomagam.
Chyba jednak jest postać. Właśnie ją zobaczyłem. Adam?
O ile bazowaliście na waszych pierwowzorach, znaczy się przyglądaliście się im, czy stworzyliście tutaj całkiem, całkiem własne kreacje, nie wiem,
No, mi by było ciężko jakoś tam bazować, ponieważ no wiadomo, nie jestem starszą panią z MOPR-u, dlatego też no tutaj jest kwestia tego języka, no w stosunku do, no ja miałam taki jeden materiał, to był po prostu wywiad z Lidią Leońską, no zobaczyłam jej zdjęcie, nie mam żadnych nagranych z nią materiałów, nigdy jej nie widziałam na żywo, więc tylko no po prostu temperatura jej wypowiedzi, czy tutaj mogła mnie jakoś poprowadzić.
Ja bym chyba rzeczywiście bronił tu stronę aktorów, to znaczy nie domagał się od nich szukania inspiracji i powtarzania na scenie prawdziwej postaci, bo siłą tego, znaczy ten tekst jest wtedy silny, kiedy właśnie paradoksalnie odchodzi od pierwowzorów, kiedy zamiast prezydenta Grobelnego widzę wszystkich prezydentów, wszystkich polskich miast, bo oni mają coś wspólnego, mają podobne myślenie, podobne ambicje i używają bardzo, bardzo podobnego języka. Tak samo,
Tak, to prawda. Znaczy, to o czym mówię, że rzeczywiście pamiętam na tym naszym spotkaniu na Piasku, tam przed młodym Byronem, padło takie zdanie, czy się da opowiedzieć więcej niż tylko o Poznaniu.
no
Nie?
właśnie, masz poczucie, że dało się więcej powiedzieć niż tylko o Poznaniu?
No to jest pytanie do publiczności chyba. Nie wiem, no w moim mniemaniu jakoś to mam wrażenie, że się poszerzył jakiś teren i też dzięki aktorom, ich stosunkowi też do tego. I też pamiętam a propos Lidii Jelońskiej taką sytuację, że Małgosia przeczytała wywiad i jakby zrozumiała też jakieś konstrukcje językowe i komunikaty, które płyną z tej osoby, ale później też nie chciałem, żeby ona się z nią właśnie zaczęła w nią wchodzić, bardziej żeby właśnie od niej odejść, to znaczy wykorzystać to jako punkt startu.
To było też zadanie Piotra Hysa, którego myśmy dodali do waszej grupy, który nie miał właściwie z Poznaniem nic wspólnego i który zadawał mnóstwo pytań. Czy wam to trochę bardziej pomogło właśnie, żeby odpoznanić to?
No tak, tak. To było ciekawe też dla nas na samym początku, bo on powiedział, pamiętam pierwszy telefon do niego i mówi, czekaj, bo ale wy tam będziecie o tej korupcji, tak, o tym prezydencie, bo ja nie wiem, nie widziałem. <laughs> Miał dużo wątpliwości. Pokażcie, żebym ja się dowiedział i tak dalej. No pokazaliśmy, się zapoznał z tekstem przede wszystkim i już właściwie pytań było coraz mniej.
Czy my też bardzo dużo skreśliliśmy z pierwotnej wersji tekstu w wyniku pracy z aktorami.
No tak.
Tam rzeczywiście nam wskazywali na miejsca nieczytelne, na takie aluzje niezrozumiałe.
Czasem błędy też.
Tak, więc to naprawdę ten tydzień jakby dla wyczyszczenia tekstu, czy wyczyszczenia pewnych pomysłów, no, dał nam bardzo dużo. To, że nasi aktorzy z tym Poznaniem nie są związani, to też była, znaczy wielka wartość tego spotkania tak naprawdę. Czy jakaś próba spojrzenia na to Z oddali, tak, spoza kontekstu.
Ja chciałam tylko też odpowiedzieć na to pytanie. Jestem akurat aktorką na etacie Teatru Polskiego, który ma wiadomo jakie problemy.
Jaką nazwę dobrą.
<laughs> Jaką dobrą nazwę.
Wrocław, tak.
Nazwa dobra.
Teatr Polski jest w wielu miastach Polski. Więc no, to dla mnie była taka aktualność i jakby od razu mi się ten temat rozszerzył. Jeżeli mamy w tekście wyjedźcie sobie z tym lesbijstwem i pedalstwem do Wrocławia, a wiem, jaka jest władza we Wrocławiu i jakie mamy w tym momencie zamknięcie władzy i jakie problemy jakby wypowiadamy.